Jestem Kazimierz Gembara.
A gdzie i kiedy pan się urodził?
W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Podhajczykach, powiat rudzki, województwo lwowskie. To było pięćdziesiąt kilometrów od Lwowa.
Proszę przedstawić swoich rodziców.
Moi rodzice mieszkali właśnie w Podhajczykach.
Czym się zajmowali?
No, co, nauczycielami była. Ojciec był od samego początku, znaczy od roku chyba osiemnastego, był kierownikiem szkoły. Szkoła była czteroklasowa, wiejska szkoła powszechna, a mama była nauczycielką, jedną z nauczycielek.
A jak rodzice się nazywali?
Ojciec Mikołaj, a mama Maria.
Mhm. A z domu?
Mama z domu Bożencka. Myśmy mieszkali w budynku szkolnym. Budynek był własnością gminy. Połowę budynku zajmowaliśmy my jako mieszkanie, a połowę budynku była, były dwie klasy.
Mieliście jakichś znajomych Żydów?
No, w samych Podhajczykach to mieliśmy chyba ze trzy czy cztery rodziny, nie, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie mało było we wsi.
Mhm.
Ale obok zaraz kilometr od Podhajczyk była, było Rudki, powiatowe miasto. No i tam osiemdziesiąt procent społeczeństwa w Rudkach, no to byli Żydzi. Wojna wybuchła w trzydziestym dziewiątym roku. Te tereny nasze, Galicję i wschodniej, były zajęte przez Rosjan. Do nas wkroczyły wojska rosyjskie, no pod sztandarem, że oni y, wyzwalają naród od y, jarzma polskich panów. A część y, druga Polski do Sanu należała do y, generalnego gubernatorstwa, G G, do Niemców.
Proszę powiedzieć, jak pana tata został aresztowany?
No, mój ojciec Aresztowany był w czterdziestym pierwszym roku dwudziestego drugiego czerwca, to znaczy w dniu wybuchu wojny Hitler, Hitler-Stalin. Aresztowali w ten sposób, że dostał y, powołanie, żeby przyjechał do inspektoratu pisać y, karty mobilizacyjne, powołania do wojska, a pod tym kłamstwem kryło się aresztowanie. Tak w ten sposób aresztowano bardzo dużo Polaków. Aresztowanie polegało na tym, że przytrzymywali w więzieniu no, prawie, prawie że tydzień. Ojca okazało się, że wywieźli ich dziewięciu do najbliższego lasu, do Brzezinki. Nazywał się ten las Brzezinka. W tej Brzezince już był wykopany dół na dwieście osób, czyli na tyle, ile było więźniów. I tam został w tym lesie zamordowany. Okazuje się, że to kopali właśnie młodzi Żydzi, którzy mieli powiedziane, że nie mają prawa nic powiedzieć o tym, co oni, jaki ten dół i gdzie kopali ten dół i, i, i po co, na co, zresztą oni chyba też nie wiedzieli. Niemcy wkroczyli, odbył się dość paradny, paradny sposób pogrzeb wszystkich pomordowanych, ale momentalnie Niemcy wybrali stu pięćdziesięciu Żydów i w tym dole rozstrzelali stu pięćdziesięciu Żydów z, z, z Rudek. W Rudkach tam było mniej więcej jakieś w sumie cztery tysiące Żydów. Rada Żydowska wybrała stu pięćdziesięciu Żydów na odstrzelanie. Właśnie w ten sposób Niemcy załatwiali sobie sprawę z Żydami. Kazali sobie dostarczyć stu pięćdziesięciu Żydów do, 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 do rozstrzelania. Nie, nie było łapanki żadnej, nie było. To nie, nie, kazali przyprowadzić. Zgłosiło się stu pięćdziesięciu, w rzędzie stawali. Bardzo uporządkowane. Niemiecki porządek. Ordnung muss sein, tak zwany. Porządek musi być.
A w Rudkach później było getto?
Tak, w Rudkach stworzyli getto z wszystkich tych miejscowości Żydów, rodziny żydowskie, wszystkie pakowali do, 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 do tego getta. I właśnie w, ta, w tym getcie w Rudkach to otoczone było płotem, takie powiedzmy mniej więcej prowizoryczne, płot z jakichś tam desek.
Jeden Żyd, który uciekł z tego getta, schronił się u państwa.
Tak, to w momencie likwidacji, likwidacji getta, które wyglądało w ten sposób, że ludzie z getta ustawiali, ci, którzy mogli iść, bo to było jakieś dwa kilometry do tego lasku, bo to w tym dole, gdzie ojca zamordowali, to właśnie poszerzyli ten dół na cztery tysiące Żydów, że tam można będzie pochować. Ten dół miał cztery metry głębokości, cztery metry szerokości. W poprzek była ustawiona deska. Ten rozebranie do naga ludzie wchodzili na tą deskę, a facet, żołnierz strzelał z karabinu maszynowego. Znaczy było dwa karabiny maszynowe na zamianę. Jak jeden strzelał, to drugi odpoczywał i wtedy słychać było strzały cały dzień w tym lesie. Strzelał w niemieckim mundurze żołnierz, ale Rosjanie z armii Własowa i oni strzelali z karabinu maszynowego.